Hej, hej, hej! Witam Was, kochani, serdecznie z tej strony Dasia i dziś rozpoczynamy zupełnie coś nowego. Dziś porozmawiamy o grze State of Decay 2.
What would you do if the world you knew was gone? All the comforts, the simple pleasures you took for granted. How would you protect yourself and the ones you love when the protectors can't even save themselves? The army's pulling out. Come on. Last truck. Get in.
Want some of this? How about you?
How will you decide who belongs?
Thanks. I owe you.
I jest to, kochani, gra na PC i X1. Chciałabym właśnie troszeczkę Wam powiedzieć, czym ta gra jest, że występuje również tryb wieloosobowy, gdzie mam taką mini relację z rozgrywki właśnie z George'em. Mam przeogromną nadzieję, że jeszcze dołączy do nas Gaba, Slotar i wtedy będzie pełna czteroosobowa grupa, bo do tylu graczy możemy stworzyć swoją jakby drużynę i po prostu działać w świecie post-apo, a dokładnie jest to apokalipsa zombie. State of Decay 2 jest to pełnoprawna kontynuacja wydanej w 2013 roku sandboxowej gry akcji studia Undead Labs. Akcja State of Decay 2 osadzona została ponownie w postapokaliptycznym, otwartym świecie po wybuchu epidemii zombie.
Kochani, podobnie jak część pierwsza, tytuł jest produkcją survivalową z elementami RPG, osadzoną w otwartym świecie. Głównym zadaniem gracza jest przeżycie w realiach apokalipsy zombie, co wymaga gromadzenia zasobów, powiększania grupy ocalałych, rozbudowy kryjówki i obrony przed atakami nieumarłych. A te hordy, uwierzcie mi, potrafią po prostu, o Jezu, być tak upierdliwe. Nowością w State of Decay 2 jest tryb właśnie wieloosobowy, gdzie w przetrwaniu i zbieractwie mogą wspomóc nas inni gracze. Fabuła gry przenosi nas do świata po apokalipsie zombie, mniej więcej półtora roku po wydarzeniach z pierwszej części. Na gruzach dotychczasowej cywilizacji nieliczni ocalali prowadzą codzienną walkę o przetrwanie, jednocześnie poszukując bezpiecznego schronienia przed atakami hord nieumarłych. Akcja gry została osadzona w prowincjonalnych miasteczkach Stanów Zjednoczonych, dotychczas tętniące życie miejsca teraz roją się od wiecznie głodnych żywych trupów. Kochani, jeżeli Was ten tytuł zainteresuje, mogę więcej poprowadzić tutaj jakby tematykę. Chodzi tutaj też o mechanikę, o tryby gry, kwestie techniczne. Jeżeli Wam się to spodoba, proszę bardzo, dajcie mi znać. A teraz po prostu zapraszam Was do rozgrywki. Miłego oglądania. I co jeszcze, wrócą jakby takie również serie, gdzie przed kamerą po prostu Wam się pokażę i będę omawiała daną gierkę. I jeszcze to jest wszystko robocze. Wciąż mam problemy z grą i to nie jedną, jaką tylko tutaj u siebie posiadam. I jest to prawdopodobnie kwestia karty graficznej, więc powolutku zbieram na tą kartę. Cierpliwości, wszystko wróci do normy. Dosyć tego gadania. Zapraszam. Miłego oglądania.
I can't keep fighting.
Locked. Nothing else exciting around here.
Where we going, Mr. George?
Tak patrzę na mapkę. No.
I'm already full up.
Jest miejsce w aucie?
Tak. Bo się śpiący robi.
I'm already full up.
Tutaj są zapasy, by trzeba było wrócić. Bo już jedne mam.